Za wszelką cenę, prosi nas Stanisław Kostka Święty, Polska musi utrzymać kult Matki Bożej. To jest dla Polaków sprawa życia i śmierci. Jeśli uda się to zrobić, Polska będzie ocalona. Wszystko rozegra się w tej walce. Nie pozwólcie sobie wydrzeć jej świąt, nabożeństw i wizerunków. Kto z was bronił, protestował, kiedy episkopat usunął święto Niepokalanego Poczęcia? Ręka do góry. Czy ktoś napisał pismo do episkopatu? Co wy robicie? Ten nikt. Oni wam powiedzieli, że papież tak chciał. Jak tak papież chciał? Tytuł prymasa w Polsce tylko został dzięki temu, że w episkopacie jest biskup, dobry prawnik, przedstawił to Rzymowi i klepnięto i obronił, rozumiecie? Papież nie chciał, żeby nie było święta Niepokalanej. To nasze niedowiarki taką ustawę wprowadziły. Zatroskane, żebyście czasami jak w kościele nie będziecie, żebyście nie popełnili nieświadomie grzechu. Pamiętacie ten dokument wtedy? To dzieci, piszcie do episkopatu, żeby znieśli obowiązek mszy świętej. Papież będzie na pewno chciał. I ty nie jesteś w niedzielę na mszy i masz grzech ciężki. No po co was niszczyć? Znieście przykazania Boże wszystkie. Po co wy macie cierpieć, jak wy możecie być wolni? Rozumiecie? Wiecie, jak uszczęśliwieni? To chcesz, masz. Mówisz, masz. Na wszystko pstryknięcie macie. A tu macie wszędzie biedoki, ogrodzenia, ograniczenia. Dlatego brońcie świąt Matki Bożej. Jeszcze w tym roku.